Więc witam was bardzo serdecznie w odcinku z bety PlayStation All-Stars Battle Royale. Więc naciskamy start i rozpoczynamy naszą sieczkę. Tak, właśnie ta gra jest to typowa bijatyka z postaciami z gier z PS3, które są rozpoznawaną ikoną i z oczywiście starszych gier z PlayStation 1. Rozpoczynamy grę w sieci, akceptujemy regulamin, który oczywiście zawsze, zawsze czytam i zawsze go akceptuję. I pierwszą postacią, jaką zagramy, będzie Kratos. Tak, ale najpierw zademonstruję wam postacie. Jest to Kratos z God of War'a, na pewno go znacie. Jest to Sweet Tooth, nie kojarzę dokładnie z jakiej to jest gry, wydaje mi się, że z Lollipopa albo z... Była taka gra, trzeba było przeżyć noc w supermarkecie z zombie. Gruba księżniczka z gry Fat Princess. Parappa z gry Parappa the Rapper. Jest Redek z gry Killzone i Sly Cooper z gry Sly, więc tak jak zapowiadałem, zacznijmy grę Kratosem. Rozpoczynamy i następuje wyszukanie przeciwników, z którymi będziemy walczyć. Oczywiście na mikrofon ktoś się znalazł. Oczywiście już nagrywam drugi raz ten materiał, za pierwszym razem nagrałem go i niestety nie... Mój komentarz głosowy poszedł w pizdu, bo nie włączyłem mikrofonu i muszę od nowa nagrać. Poprzednie 18 minut poszło na marne. Tak, krzyż, kwadrat, trójkąt, kółko, atak i super atak R2. Mapa jest to Hades z God of War'a. Jest jeden Kratos, jest drugi Kratos, jest dużo Kratosów, wszyscy są Kratosami, no świetnie. Tak, tylko którym ja <laughs> teraz jestem? Trójka, okej. Ten, co najlepiej sobie radzi. Mam już poziom pierwszy. Jakieś noby grają, tak szczerze powiem. Ale nie widzę zbytnio ich. Tak, wszyscy zostali ogłuszeni. No i nie udało mi się trafić. Może tym razem? Nie. Ale poziom drugi osiągnięty. Tak, w miarę. A i zostałem ogłuszony. I popędzimy na pierwszego gracza. No, no, no.
Ciekawe, kiedy osiągnę poziom trzeci. Patapony widzimy z tyłu. Ktoś próbuje nas dopaść. Giń. Chamie. I poziom trzeci jest to super atak Kratosa, który musimy szybko zniszczyć maksymalnie ile się da, żeby lepszy ranking ogarnąć. Tak, pyk. Mam nadzieję, że nas nikt przypadkowo nie zabije. Gracz pierwszy zrezygnował z gry. Jest to poziom trzeci, musimy zważać i uważać. A, doścignął nas, niestety nie było możliwości ucieczki. Może przez ten czas zdążymy uciec. Nie udało mi się. Na jego ostatni atak wpadłem. No dobra, no. Życie się mówi. Poziom pierwszy. Okej. A, żeby nie wpaść na czwartego, no to jest... Dobra, niech będzie poziom pierwszy. Aktywuję? Nie. Poczekam do drugiego. Pokażę wam drugi, jak wygląda. Mamy poziom drugi. Giń, śmiertelniku, nie udało nam się nikogo zaatakować. No cóż. Znowu wpadłem w sidła zła. 10 sekund. No i kto wygra? A Jezu, wpadłem prosto w jego chmarę. No i który? Drugi. Pewnie standardowo drugi, no. Nie, pierwszy. Udało się pierwszy. Pierwszy raz mi się udało pierwszym. W poprzednim nagraniu byłem drugi albo trzeci, no. Cóż, poszczęściło mi się Kratosem. Spróbujmy kolejną postacią. Może grubą księżniczkę, tak jakoś mnie zachwyca swoim wyglądem.
Jestem chętny przetestowania, nie powiem jej, bo zabrzmi tam
¿De qué nivel eres?
dziwnie. Po prostu przetestowania postaci jako...
¿No?
¿De qué nivel eres?
No, no hay niveles. No hay niveles, es como el Super Smash Bros. Brawl, pero más guapo. En vez de tener los Super Smash Bros. Tiene los de todos los juegos de la
Tak, Hiszpanii chyba na łączu.
Cuando me compre el juego, aún no ha salido. Cuando me compre el juego tendré todos los juegos. Hay un montón, ¿no? Los huevos.
Chociaż może i to Polacy.
Jugar
¿Ha salido?
aún no. Mira, mira.
Tym razem Metropolis, mapa Ratchet and Clank. Właśnie przytyłem w szybki sposób.
La que
Nie róbcie tak, dziewczyny, kobiety.
¿Qué nivel?
Tak, mamy, widzę, różnorodność, pewnie Kratosa nie zabraknie, tak, wiedziałem. No i Kratos prawdopodobnie będzie miał przewagę w tym.
Oye, parece, ¿eh?
Vas a perder contra Kratos.
A ver cómo queda. Ah, mira lo que suelta. Ah, qué cabrones, joder, cómo van.
Tak, Kratos już zaczyna swój Kratos Dance, że tak powiem.
Toma. Este jugador no me gusta. A ver qué ataque. A ver, voy a cogerlo. Toma.
Poziom pierwszy osiągnąłem, ale to nie znaczy, że mam wygrać.
No pelees con Kratos, gana.
¿Qué? La bota.
¿Quién?
La has cogido.
¿Quién?
¿Yo?
Albo mi lagi są, albo mi się wydaje.
¿Verde?
Sí.
¿No las tienes tú?
Sí, que las he cogido, no las has visto ahí. Salen de objeto para coger. Y vas todo rápido, chaval. Si las coges. ¡Guau! Salen encima. Voy todo rápido.
Tak, oj, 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 się zaczyna.
Mira, saca. Ah, sí.
Poziom drugi już posiadamy. Poczekamy do trzeciego.
Es una mierda. Es el que vimos, ¿te acuerdas? En el game que te dije, esto es una mierda. No me gusta nada.
Tak, próbujemy coś nabić sensownego.
Ay, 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 ay. Es serpiente. Pues tú.
No sé, no sé, no sé qué.
Aj, budzik nas sparaliżował. Aj, się posypały.
¡Hala!
Poziom trzeci, no i zaczynamy naszą akcję.
Mira, la gorda. Este super ataque. ¡Hala! ¡Buah! Que caen cosas. ¡Buah! Me mata.
1, 2, 3.
¡Buah! No.
Zaczynamy naszą bajkę.
Voy a ver. ¿Cómo vas a
3 nam się udało zabić.
Buah, se acabó. Oye, quita.
Aj, doświadczenie nam wypadło.
Buah, estoy a punto de hacer un titanio super ataque. Espera. No va a robar.
¿Cómo es tu super ataque?
Faltó cargar la barra. También.
Hola, ¿no te acuerdas que en Super Smash Bros. También se podía hacer un super ataque?
Sí.
Pero es que ya no juego. ¡Ay, no!
La se la rompió.
Sí, pero es que estaba antes de No estoy igual, pero con más mejores jugadores.
A i musimy się pozbierać. Pani, pani.
Más huevos. ¡Guau, guau! ¡Madre mía! No. Qué rico. Como hago un super ataque, o me espero y hago un super super ataque.
Sí. No, no, no.
No i nikogo nie zabiliśmy.
Vamos a esperar un poco, a ver si puedo hacer un poco más.
Tak trochę lipnie.
¿O has visto lo que manda todos a la mierda con el bastón este? ¡Toma! Un superataque que creo que no lo he visto aún en partida.
Może uda się znowu być pierwszym, nie wiadomo. A że ktoś szybciej osiągnie poziom trzeci.
Los mando todos a tomar por el culo.
Co będzie niestety złe dla nas.
Cabrones. Mira, que lo matan, que lo matan. ¡Ah! Se lo ha comido la hidra. ¿Lo has visto?
Ajá.
Mira, mira, mira. La boca de...
¿Qué tiene?
Mira, ha hecho un superataque.
A i niestety poziom trzeci trzeba uciekać, Kratos.
Claro. Mira, si te toca te mata. Mira, te va a matar. Ah, no.
No właśnie.
Mira. Igual los capaz.
El superataque.
Joder.
No i Kratos mnie dorwał, no i do widzenia i po mnie w tym momencie.
No me han matado, chaval. Sí, sí, hay que hacer el superataque. Mira, ya ha hecho el superataque. Voy volando, tío.
Chociaż udało nam się zabić jednego, ale nas ktoś też zabił.
Pero no ha hecho ya el superataque.
No i niestety chyba nie będę pierwszy, będę drugi. Tak, drugi. Kratos niestety zabił dwie osoby więcej i raz mniej zginął. No cóż, mówi się przykro, niestety no. I może trzecią postacią zagrajmy może Radekiem. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Znowu ludzie na mikrofonach. Zobaczmy tym razem, co się stanie. Tego nie wiemy. Ale się przekonamy. Jak pójdzie nam Radekiem. Z tym naprawdę zaciekawiony, jeszcze nie grałem tą postacią, więc wszystko może się zdarzyć. Owszem, wszystko. Mapa Hades, God of War. Pewnie będzie z dwóch Kratosów. Mamy Radeka. A i no i...
Hey guys. Yeah.
<clears throat> Tak, poziom pierwszy.
You trust me out here.
A, trochę przekokszona trochę postać, tak widzę.
Trochę Kratos nam dał, znaczy Hades dał popalić.
Nie.
Tak, gnębmy Kratosa. Aj, niestety. Daliśmy się ponieść emocjom. Mamy poziom trzeci. No i zaczynamy.
What's the best
Radek, ostatni poziom.
Yeah, no.
Aj, no chyba tylko trzech się udało zabić, niestety. Poziom pierwszy szybciutko się udało nabić. Więc nie jest wcale tak źle, jakbym się spodziewał. Jak na razie. Poziom drugi.
No nie
Lecimy znowu.
Yeah, بس ما حد
Fever! To znaczy co?
Oh,
O, ja stąd spylam. Dobra, szybciutko, szybciutko. Dobrze, Kratos wpadł.
God.
Nasze sidła.
Today Allah
Oj, oj, oj. <clears throat> I mamy troszeczkę problemu i nas raz zabili.
Oh shit. Bye bye.
A, czyli dobra. Nie mogę się nigdzie schować. Troszeczkę nas pokosili. Jeszcze tak, Kratos mnie zabił. I kolejny raz poziom trzeci. Może tym razem lepiej ubije mi się.
Gramy.
Dobra, 14 sekund.
Wszędzie.
Ja stąd się odsuwam, bo teraz może wręcz się wszystko zdarzyć. Czas minął i który tym razem jestem? Pierwszy. 8 zabić, 4 zgony. Więc pierwszy, drugi i pierwszy udało nam się osiągnąć w becie All-Stars Battle Royale. Więc to było na tyle z tego odcinka. Czekajcie na kolejny, który jest nieznanym odcinkiem, bo tak naprawdę nie wiadomo, co będzie następne. Do usłyszenia, cześć!